Mogę to powiedzieć? Ej, proszę, mogę ci powiedzieć? Dziś o szarej książce wydawnictwa Czarne pod tytułem Białe. Przepraszam, to mnie tak bawi, bo niektórzy kończyli przed sekundą. Stąd będziemy mieli świeże wrażenia i wrażenia sprzed dwóch miesięcy, kiedy to prosiłam cię, żebyś przeczytała tę książkę. E, moje wrażenia, które już trochę ostygły, e, są takie, że to była genialna książka. Opisuje specyficznych ludzi, bo tam jest zlepek e, wszystkich, którzy dostali e, bądź chcieli wybrać się do, do, do pracy na Spitsbergen, na, na konkretne kontrakty.
No niektórzy po prostu uciekali, bo nie mogli dostać wizy.
I szybko albo uciekali, tym, tym, tym ciekawsze są to, e, są to biografie. Do tego też poznajemy samą autorkę, bo właśnie jest to tyle inna, że to nie jest taki reportaż, że ona...
Ale za mało. A nie uważasz, że za mało poznajemy autorkę?
To zadzwoń do niej. I jest fajna, bo...
Czy tobie się to kojarzy z przystankiem Alaska albo z czymś takim?
No tak, mi się wszystko, co tam kojarzy ze przystankiem Alaska i z takimi klimatami.
Ale, ale właśnie mi nie do końca, dlatego że oni tam są tak naprawdę wszyscy na chwilę i, i...
A chodzi ci o relacje, tak, o relacje między ludźmi, tak, tak, tak. I o opisanie całej tej, spo-, tej społeczności. Że właśnie jakoś tak się muszą trzymać razem, żeby, żeby, żeby było im tam dobrze, bo jest ciężko, ale przez to są chyba jeszcze bardziej tacy przychylni sobie i, się, i taką, taką tworzą, że naprawdę nie czyta się tego jak reportaż, reportaż, tylko jak taką dobrą powieść i, i ci bohaterowie są, są przedstawieni tak, tak.
Ale tam nie jest cukierkowo, ja bym, nie wiem, nie wiem, mi się wydaje, że w, kiedy jest tak y, surowo, jeśli chodzi o, o warunki, jeśli jest trudno po prostu, to wychodzą wcale nie najfajniejsze rzeczy z ludzi i nie wiem, dla mnie...
No ale wyszło tu coś niefajnego, na zasadzie ktoś był taki... Ja nie mam, ja nie mam złych wspomnień ze Spitsbergenu. <laughs> Eee, no co?
Bank nasion.
No bo, no, bo przeczytała u mnie, bo przy, ja miałam...
Nie!
Nie, ja mam tu jak wół z wykrzyknikiem.
<laughs> Nie widziałam tego!
O Banku Nasion się zajarałam strasznie. Jest strona Banku Nasion, jest strona Banku Nasion, można sobie wszystko obejrzeć, to jest hit, hit. Bo ja nie wiedziałam, że jest w ogóle takie miejsce, gdzie się trzyma, a bo Bank Nasion to jest właśnie kwestia tego, że się zbiera wszystkie nasiona w jedno miejsce, wszystkie nasiona świata w ogóle ever i one tam są i w razie apokalipsy yy, wszystko będzie odnowione.
No.
E, bo, bo, bo można sobie obejrzeć nawet zdjęcia z banku. Ja w ogóle nie wiedziałam, że coś takiego istnieje, że coś takiego istnieje, bo ja miałam o Banku Nasion napisane.
Właśnie! A!
E, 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 <laughs>
<laughs> Ale właśnie, poczekaj, bo chciałam powiedzieć, że to, co, czego mi strasznie, strasznie przepotwornie brakowało w tej książce, to są zdjęcia. Bo ona mówi o wspaniałych krajobrazach, kiedy widać na kilkadziesiąt kilometrów, tak?
tak.
Kiedy, kiedy coś tam, kiedy jak wyglądają czarne... Dobra, ja wiem, że to są czarne góry na tle granatowego nieba i że jest noc polarna i że nic nie widać, ale strasznie bym chciała zobaczyć no chociaż parę tych zdjęć.
Możesz, możesz, bo e, jak się nazywa Zapytaj Beczkę? Ten typ.
Który dostał milion pieniędzy i wyjechał sobie na Spitsbergen.
Nie wytnę tego, Gonciarz.
Na Spitsbergen właśnie. I sobie jako uzupełnienie do białego można sobie obejrzeć, oj, tam jest kilka odcinków w ogóle, tego, jak on sobie po Spitsbergenie podróżuje za czyjeś pieniądze.
Okej, w porządku, ale to on sobie podróżuje, rozumiesz?
I, ale, ale, ale są te miejsca, są te miejsca, to sobie obejrzy.
Tu mi tego brakuje, przecież nie wysłał go tam wydawca tego, tak? Chyba.
To sobie kup wydanie albumowe, nie wiem.
A jest?
Nie ma! Bardzo prosimy o wydanie albumowe dla Eli. Nie, ale czego ci tu brakuje? Wszystko jest, ludzie są, jest autorka jest, i zimno jest, i są zwierzątka.
Nie wiem, e, mi się... Znaczy fajnie, że... O właśnie, o zwierzętach chciałam powiedzieć, że, że źle.
Misie polarne, ona pisze misie polarne. Pani, pani Wiśniewska pisze misie polarne, to jest super. Mam pięć lat.
Ale, ale właśnie te wszystkie zwierzęce rzeczy strasznie mnie zasmucały i pokazywały to, jaki człowiek jest obrzydliwy, jaka natura jest obrzydliwa i okrutna i w ogóle nie chcę, w ogóle powinna wyciąć te wszystkie zwierzęta stamtąd.
Bo Spitsbergen to pokazuje.
E, strasznie mi się podobały opisy nocy polarnej i tego, że naprawdę siedzisz w takim kokonie z ciemności i że świat się robi taki mało skomplikowany i...
Tak. Ale niekoniecznie, bo też pisała o tym, jak trudno jest się w tym odnaleźć.
i...
Ja się skupiam właśnie na tych, na tych negatywnych opisach, które wydają mi się takie romanty... Złe słowo. Takie fajne. <laughs>
Ale które negatywne ci się wydają fajne? Nocy?
No w sensie, tak, właśnie to, że, że, że to jest takie trudne, że z jednej strony właśnie dla nas, jako dla ludzi, którzy tego nie przeżyli, to jest noc polarna, to, to znaczy, że zawsze tam jest taki, taki półmrok i jest fajnie i można się zaszyć w tym tym.
Nie, wcale nie.
Tak powiedziałaś.
Nie. Nie, nic takiego nie mówiłam. Mówi-, ona pisze o tym, jak to jest trudno, o tym, że...
Potem mnie wytnie i wyjdzie na to, że ni, nic, nic.
<laughs> Pisze o tym, jak trudno jest przetrzymać noc, o tym, jak próbuje się zmusić do uprawiania sportu, żeby do, sobie dodać trochę endorfin, jak te lampy wszystkie nie działają, takie ten i tak dalej.
No, no to mówię.
Ale przy tym wszystkim, jak się czyta o tej nocy polarnej, jest w tym coś takiego otulającego bardzo, takiego, takiego fajnego, takiego, że po prostu świat...
No jest, ale...
Zresztą tam jest nawet takie mm, wspomniane coś takiego, że ludzie się boją tego, kiedy noc polarna zmierza ku końcowi, ludzie się denerwują i boją trochę tego dnia, bo, bo znowu będzie przez pół roku cały czas jasno i wszystkie niedociągnięcia w ich życiu, że to wszystko, wiesz, wyjdzie na jaw, będzie takie widoczne nagle, no nie wiem.
No tak, no.
Fajna, fajna jest otulająca taka jest ta, ta ciemność.
I otulająca, i taka zła. No ty jesteś dobry glina, ja jestem zły glina i zwracamy uwagę.
Znaczy dobra, ja bym tam, znaczy nie, ja myślę, że ja bym tam sobie strzeliła.
Znaczy tam jest, wszy- właśnie, tam jest wszystko, czyli jest to, o czym ty mówisz i o czym ja mówię. I to jest fajne.
Czy myślę, że strzeliłabym tam sobie w łeb prędzej czy później, gdybym siedziała w tej ciemności, ale jak się to czyta, to tak fajnie, nie?
To jest miło. <laughs>
<laughs> Że nie my musimy tego doświadczać.
To jak zimne klimaty, to zew północy. Odkryłam to zupełnie przypadkiem, e, bo jest, jest taki...
Zapłacili.
Nie, ale nawet nie muszą, bo, bo bardzo fajny magazyn skan...
Ale fajnie by było, gdyby zapłacili. To znaczy nawet nie muszą.
Muszą. Muszą. Nie, no ogólnie jest kiepsko troszkę, jeśli chodzi o reklamę tego, tego czasopisma, bo ja się zupełnym...
<laughs> Może tego kanału.
Z, z, Za, jest, jest troszeczkę kiepsko, jeśli chodzi o reklamę, bo zupełnie przypadkiem polubiłam rowerową Rosję, e, e, blog e, e, o Skandynawii i, i, i wrzucili, że jest już nowy numer, <laughs> dziewiętnasty, ja w ogóle nie ogarnęłam. Później zupełnie przypadkiem
Rowerowa Rosja, blok o Skandynawii?
o Syberii. <laughs> O Syberii. Brower, browerowa Rosja.
Rowerowa Rosja! Blok, blok o Skandynawii! Czy coś jeszcze?
No nie. No to chyba już. Zew, zew północy kropka p l. <laughs> Nie zapłacili mi, ale ja bym strasznie chciała, żeby oni się jakoś tak lepiej reklamowali. Ja nie mówię, że przez nas, chociaż jak chcą, to milion dolarów.
Białe, książka, do której zmuszała mnie Kamila. Nie żałuję.
Kama! Jeszcze raz. No Kama!